Dzień dobry, witajcie. Kolejny odcinek. Zapraszam serdecznie. Lecimy z tym tematem. Zapraszam też na mojego Twitcha HiFi, gdzie gramy sobie w HiFi. Ok, Brot, Twitch. Ok, czy możemy coś tu porobić? Mamy 17 tysięcy. Efekt przedmiotów zwiększony o 30%. Myślę, że... Nie, nie ma kasiorki. Nie ma kasiorki, słuchajcie. Ale mamy kolejne graffiti. No ale tych graffiti troszkę mało odkryłem. Dobra, lecimy dalej.
Słuchajcie, jakimś cudem defekt, którego rzekomo złapaliśmy, uciekł. Co jest grane? Mało tego, naprawił nam system bezpieczeństwa. Powinnam być wściekła, ale powiedzmy, że mam mieszane uczucia. Tak, mieszane.
Mglista pochwała. Przyjmuję.
List gończy za dzieciakiem. Widzisz go? Zgłaszaj.
Ej, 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 ej! Jej!
Uważaj, Czaj. Chyba szykują tam na ciebie zasadzkę.
Tam, ci kolesie są jak ten ziom na górze. Nie znają mnie. Patrz. Siema, moi robokoledzy, co tam? Czekacie na lift?
Jasne! Ochrona skrzydło 2.
To ten defekt! Brać go!
Nie! Chłopie, to gość, który naprawił system ochrony!
Durnie! To ten defekt! Brać go!
Mogę się przyłączyć?
Hej!
Wybacz się.
Jedziemy z koksem.
Już niedługo!
Zajmij ich. Nasz cel? Skrzydło Korsiki. Będzie ostro.
Szybko poszło, ale fajne wstawki.
Wiatr we włosach. Czuję się tak jakoś dziwnie rzeźko.
Cóż, przynajmniej ty się dobrze bawisz.
Dobra, czy coś tu są jakieś rzeczy, które może... Okej.
Może tym razem się mylisz i jednak nie będzie. O! O! O, o.
Nadchodzą. Więcej ochrony idzie w waszą stronę.
No to luz.
Dajemy!
Twoja kolej, Peppermint.
Da!
Dobra, jedziemy z tym.
Rozwal ich, Czaj!
Peppermint, dalej!
Spróbuj tego!
Chyba to już byli wszyscy.
Wątpię, by już odpuścili.
Pewnie będą mocniejsi przeciwnicy.
Wjeżdżamy na teren budowy. Uwaga na spadający gruz. Za utrudnienia przepraszamy.
Poważnie?
Wypadki mogą nie podlegać naszej polisie ubezpieczeniowej.
Czaj, uważaj!
Okej, na razie jest dobrze. Wow. Okej, spoko. Mamy wszystko pod kontrolą.
Panie Czaj, coś się panu pomyliło.
Ała!
Unikać to znaczy nie dać się trafić.
Oj tam, oj tam.
Nadchodzą posiłki.
Dalekiego zasięgu?
Dobra, dawać mi ich.
Twoja kolej, Peppermint!
Rozwalmy ich! Idzie tu ich więcej!
Peppermint, dalej!
Pomóc?
No to luz.
Wołałeś?
Peppermint, dalej!
Rozwal ich, Czaj!
Makaron, pora ci!
Dawaj ich!
Dobra. A, został jeszcze, patrzcie.
Wybuchowe rzeczy nadchodzą!
Rada unikać. Widzę ich.
Peppermint!
Spróbuj tego!
A, z kilku stron.
Peppermint, twoja kolej!
Pomóc?
Uda się, Mac!
Dawaj ich!
Peppermint, dalej!
Tak!
Twoja kolej, Peppermint!
Rozwal ich, Czaj!
Peppermint!
Dajemy!
No to luz.
Gotowi?
Peppermint, twoja kolej!
Spróbuj tego!
Pora na zmianę!
<laughs> Podwójne uderzenie.
Okej, chyba nie było tak źle. Dobra.
Jest całkiem fajnie, ale to jest bardzo długi tunel.
Myślałby kto, że pierwsze i drugie skrzydło powinny być obok siebie, nie?
Ponownie roboty budowlane. Uwaga na gruz. Dziękuję.
Znowu?
Znowu to samo.
Co oni tak w ogóle budują?
Dobra, powinniśmy to dać radę unikać tego. O, Jesus Christ, naprawdę? No serio.
Okej. Oby to już było wszystko.
To mi nie poszło troszkę.
Dzieciak wciąż jest w lift?
<laughs>
Ugh, naprawdę? Do roboty! Zatrzymajcie te jego postępy!
Muszę zdjąć te hamulce. Makaron!
Bez problemu. Niech ja spróbuję.
Spróbuj tego!
<laughs> Podwójne uderzenie.
Kurka, panie.
No to luz.
Widzę ich. Ha, i już.
Twoja kolej, Peppermint!
Dalej!
Zakasam rękawy.
Peppermint, dalej!
Wołałeś?
Zatrzymać mi to!
Znowu hamulce?
Oni naprawdę nie mają żadnych hamulców.
Taj, wyczerpałeś już limit żartów na tę misję.
Pora na zmianę!
Zakasam rękawy. Jeden hamulec padł.
Peppermint!
Rozwalmy ich!
Makaron!
Wołałeś?
Twoja kolej, Peppermint!
Dalej!
No to luz!
Dawaj!
Makaron! Zostały jeszcze dwa!
Zajmę się tym.
No to luz!
Rozwal ich, Taj!
Uda się, Mac!
Gotowi?
Peppermint, twoja kolej!
Tak!
Jesus Christ, co tu się dzieje?
Spróbuj tego!
Zakasam rękawy.
Dobrze pan do tego pasuje, panie Makaron.
Jeszcze jeden!
Dokończ to, makaron!
Ej.
Pora na zmianę!
Dajemy!
No.
Bierz ich, makaron!
Wołałeś?
Hej, już! Nic nas nie zatrzyma!
Dobra, jest, udało się.
Dojeżdżamy do ochrony, skrzydło drugie.
Tak sobie myślę. Jak my się zatrzymamy? Bez hamulców.
O! Peppermint! Jakiś pomysł!
Teraz mam ci pomóc? Czaj, może się odsuń. Nie pękaj, dasz radę. Ale złap się czegoś. Wiesz, tak na wszelki wypadek. Nara.
Co?
Nie pękam! Dam radę!
Lift nieco się spóźnia.
Na pewno przyjedzie.
Przystanek, skrzydło drugie.
Poszło jak z płatka.
No powiem wam, że trochę się to działo.
Ochrona skrzydło drugie. Chyba nie bardzo chcą mnie wpuścić.
Musimy się tam jakoś włamać. Widzisz coś?
Budowa. Może jest jakiś sposób. <laughs> Nikt nawet nie zauważy, jak się zakradnę. Prosto w pułapkę? Wchodzę na rympał!
Dalej!
Makaron, pora ci!
Widzę ich!
Spróbuj tego!
Udało się!
Moja kolej, Peppermint!
Rozwalmy ich!
Spróbuj tego!
Zakasam rękawy.
Pora na zmianę!
Dajemy!
Spróbuj tego!
Udało się, Czaj.
Peppermint, dalej!
Pomóc?
Peppermint, twoja kolej!
Rozwal ich, Czaj!
Okej. Poszło nawet nieźle.
Możemy śmiało zakładać, że już o tobie wiedzą.
Pan Czaj już jest pod wielką presją. Nie trzeba mu jej dokładać.
Dasz radę, Czaj. Sprawdź, czy na budowie nie mają tylnego wejścia.
Pozytywne komentarze.
Dostaję wiele pytań o budowę i tak dalej, więc po prostu powiem wam, jak jest. Mamy budżet, jeśli go nie wykorzystamy, przepadnie. No więc ekipa budowlana skrzydła drugiego ma oficjalnie wymienić żarówkę na platformą lift. Podobno w ścianie skrzydła 2 pojawiło się pęknięcie, ale na razie to zamalujemy. Zostawmy sobie to na następny kwartał. Ciekawe.
Uuu, patrzcie, tam coś jest. Uuu, bierzemy. Uuu, i tu coś jest. Dobra, przyda się, będziemy mieli ulepszenia kolejne. Dobra, przydałoby się żyćko. Oczywiście droga tam prowadzi, ale my jeszcze sobie tu poeksplorujmy. Pozbierajmy różnego rodzaju znajdźki. Dobra, to teraz lecimy tam.
Tu Korsika. Wiem, że mamy teraz ważniejsze sprawy na głowie, ale może wie ktoś z was przypadkiem, jak naprawić automat do kawy? Podaję tylko bezkofeinową, a czytać tę całą dokumentację. Aktualizacja oprogramowania? Po co automatowi do kawy aktualizacja oprogramowania?
Co może być ważniejszego od łapania mnie?
Może zasiane przez nas ziarno spektry kiełkuje?
Na razie nie wiadomo. Chodźmy dalej.
Pamiętacie, tam było, że ktoś zrobił na złość psikusa i dawał bezkofeinową. Czytałem chyba o tym w jednym z tych kart, pamiętników. Ale my kierujemy się dalej. Tu jest pewnie coś... A właśnie. Lubimy takie rzeczy ukryte. O, żyćko. Zawsze się przyda.
No to lu.
Dalej!
No chyba was... Jezus. No, gra super. Dobra, na szczęście to przeszedłem. O. Karta Armstronga.
Makaron, poradź ich!
Bez problemu, maluchu. Oto nasz bilet wstępu.
Raport z misji. Idź w górę.
W górę?
Tak.
To wszystko?
Wygląda na to, że biuro Korsiki jest na najwyższym piętrze. Zatem w górę.
Musi być jakiś haczyk.
Owszem, jest, ale nie dotyczy twojej trasy.
Dobra, to lecimy.
Okej, jestem emocjonalnie gotowy. Gdzie jest haczyk?
Nie uda ci się po prostu wydusić z niej hasła jak z innych kierowników.
Dlaczego?
Korsika nie nosi sprzętu Vandelay, nie ma klucza kodowego. Zapamiętuje swoje hasła.
Będziesz ją musiał skłonić do współpracy.
Co? Jak ja mam niby to zrobić?
Perswazja istotnie nie należy do mocnych stron pana Czaja.
CNMN ma rację, ale potrzebujemy hasła, by wyłączyć spektrę. Zróbmy szybką burzę mózgów.
Dobra, ulepszmy teraz to. Super. A stać mnie na jeszcze jeden chip? A, bo ja mam teraz te... No dobra, niech będzie. Więcej HP potrzebuję, więc... Zawsze spoko. No, tędy nie... Co jest? Tędy nie... No, okej. Do góry. No co jest? Czemu tam skoczyć na to nie mogę? Jasny gwint.
Mówiłem, żebyś nie wydurniał się w pracy. Nie martw się, jest okej. Nie wygląda to tak z mojej perspektywy.
Dobra, lecimy dalej. Co, już od razu?
Peppermint! No to luz.
Pomóc?
Da się jakoś przeskipować tę animację?
Odcinam cały dostęp do wind.
Ojej.
A, na górę. Daleko. I nie mam już szybkiego transportu.
Och, Czaj, którego znam, nie dałby za wygraną.
Makaron, znasz mnie jakieś 5 godzin.
Wysłać wszelkie dostępne jednostki ochrony i go złapać. Albo chociaż spowolnić. Potrzebuję chwili dla siebie.
Spróbuj tego!
Wołałeś?
Serio?
Peppermint, dalej!
<laughs> Podwójne uderzenie!
Spróbuj tego!
Zakaz rękawa!
Spróbuj tego!
Spróbuj tego!
A? A! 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 No to lu.
Dawaj!
Pora na zmianę! Peppermint, twoja kolej!
Rozwalmy ich!
Dobra, poszło. Poszło to bardzo fajnie. Okej, będziemy mogli przejść tam dalej, moi drodzy. Okej, teraz tak, w taki sposób. No nie gadajcie, że to jest czasówka.
CNMN, muszę wiedzieć więcej o Korsice.
Pomyślmy. Pracowita, wymagająca, brak poczucia humoru. Doskonałe cechy przywódcze.
Jednak do Vandelay dołączyła dopiero 6 miesięcy temu.
Od pierwszego naszego spotkania ciągle usiłuje przypodobać się Kale'owi.
Spore kompleksy, jak na szefową takiego kompleksu.
Ha, żart w wykonaniu Peppermint. Rzadki okaz.
Dobra, i teraz tutaj, tak? Dobra, w tę stronę mamy strzałkę. No dobra, ale cały czas biegniemy do góry. No.
Informacja dla pracowników ochrony. Tymczasowo zablokowałam dostęp do wind. Proszę korzystać ze schodów. Alternatywna, zdrowa metoda.
Dobrze, ale moi drodzy, to już zrobimy w następnym odcinku, prawdopodobnie. Ej, patrzcie, tu jest w ogóle przejście na skróty. Znając życie. Chociaż jeszcze możemy troszkę tu poeksplorować, prawdopodobnie. No to były droga na skróty, no. No nic, moi drodzy. Do zobaczenia. Cześć.